Pozycja numer tysiąc sto sześćdziesiąt sześć jest to popularny Trojak Olkuski tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć, ale w niepopularnym stanie zachowania. Moneta ta to najwyższa aktualnie nota gradingowa N G C dla tego typu trojaków M S sześćdziesiąt cztery, a moneta przede wszystkim zachwyca naturalnym, menniczym lustrem tła, widocznym właśnie na tym filmiku. Lekko niedobity egzemplarz, widoczny tutaj w niej i odpowiednio na portrecie króla. Jest to efekt, e, zbyt małej ilości metalu, by krążek wype-, e, by został, e, by stemple awersu i rewersu właśnie zostały w tych miejscach wypełnione. Tutaj mamy właśnie wysoki element, e, w, e, dołu popiersia królewskiego. Poza tym moneta właśnie z nieobiegowym detalem i pięknym, menniczym lustrem.